Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Poniedziałek z rana, a my już wracamy, moi drodzy, od dentysty. Haneczka jak zwykle była bardzo dzielna. Ząbek skończony i powiem wam tylko tyle, że co się okazało, że nie ma niestety różowej plomby.
Ja mam, ja mam nowe gumki.
No, no gumki też ma fajne i kucyki, no nowe. A i jeszcze ma, właśnie, a to jest, to sobie wybrałaś, tak? Jako nagrodę, że była tak dzielna.
A to mi babcia dała.
A to ci już babcia dała wcześniej, wiecie, żeby po prostu e, Haneczka e, miała takie wsparcie w postaci laleczki, tak? No tu coś było, no.
Żeby,
Od pani doktor, wiesz, musi plomba ci tu chyba została. No, żeby co?
żeby byłam grzeczna.
Żebyś była grzeczna, ale ty byłaś grzeczna, dzielna, jestem z ciebie znowu dumna. Tak jak wspomniałam, różowej plomby nie ma. Hmm, jakoś musieliśmy to Haneczce wytłumaczyć, ale Haneczka to bardzo spokojnie przyjęła i uwaga, idziemy znowu w piątek do dentysty. Jest poniedziałek, w piątek idziemy do dentysty. Hania sama zadecydowała, że woli zrobić wszystko i mieć święty spokój, więc został nam jeszcze jeden ząbek, jak się okazało, ten po drugiej stronie. A właśnie, jak pani doktor dzisiaj, wiecie, wyciągnęła tą tymczasową plombę, to okazało się, że czwórka jakoś pod spodem, z od boku, coś się z nią niedobrego dzieje, więc dzisiaj zrobiła jej po prostu te dwa ząbki jednocześnie, czyli piątkę i czwórkę. I dlatego nie można było dać tej różowej plomby, bo te różowe, to wiecie, one są takie na takie malutkie dziureczki, a te były tam już tak dość, dosyć poważne te dziurki, więc trzeba było dać taką specjalną plombę z jakimś lekarstwem, tak pani doktor tłumaczyła Haneczce, a ja wiem właśnie tyle co Haneczka, no bo wiadomo, nie znam się na plombach i stomatologii, no ale najważniejsze, że wszystko się udało mm, zrobić i Haneczkę nic nie boli, Haneczka była dzielna i mamy dwa zęby załatwione. W piątek będzie ostatni, który nam został i znowu mamy high life, tylko musimy szczotkować zęby jak do tej pory, nie? Bo Haneczka jest bardzo fajna i szczotkuje zęby codziennie, rano i wieczorem. Powiem wam tylko tyle, po takiej wizycie u dentysty z czterolatką musiała być jakaś nagroda. Pokaż, Hanusia, co masz? Co to jest? Jak się to nazywa?
Cry baby.
No Cry Babies, powiem wam, że to jest w ogóle śmieszna historia, bo Haneczka prawdopodobnie, tak z Mateuszem myślimy teraz już po fakcie, że Haneczka właśnie tę lalę Cry Babies zobaczyła najpierw w Action, ale chyba nie była do końca zainteresowana, bo nic mi na ten temat nie mówiła, jak ostatnio byliśmy kupować, wiecie, te kredki nowe i mazaki. Później, tak myślimy, zobaczyła po prostu na reklamie, w reklamie, w telewizji te lale i lampka jej się oświeciła, że to są te lale, które widziała w Action i mówi, że ona chce taką lalę Cry Babies, chciałaby, że ona widziała ją na reklamie, ale że one są w Action. I my tak z Mateuszem myślimy, nie no, a w bajce je widziałaś?
Nie, w bajce. Tak, Że powiedzieli cry baby.
Aha, i, aha, i ty to skojarzyłaś, tak?
I bajkę. Tak.
No i ona, wiecie, cały czas, że jest w Action, że to jest w Action. No i dzisiaj już mówię, no po tej wizycie u dentysty, takiej wizycie, że jest mama po prostu jest taka dumna, że szok, dwa zęby za jednym razem zrobione. Więc mówię, pojadę.
Nawet nie płakałam.
No nie, zero, zero, po prostu. Więc mówię, jedziemy do tego Action, zobaczyć, czy są te Cry Babies. No i co się okazało?
Cry babies, a nie cry baby.
Cry, no, że one pła- płaczą, nie? Po angielsku cry jest płakać, no. I e, powiem wam, że y, tak poszłam do tego Action, mówię, no to pokaż, gdzie one są, prowadź. Ja patrzę, ona prowadzi prosto na zabawki. Gdzie? Pokazuje mi, że tu są, czytam Cry Babies. Mówię, no masz rację, to są te lale. No i lala oczywiście musiała być kupiona, tam są różne rodzaje. Pokaż, jaką ty masz, zaraz ją odpakujemy. Mm, no fajna taka. No takie przyjemne, nie za duże te laleczki, fajne. Jak wiecie, Haneczka uwielbia takie figurkowe rzeczy, e, więc marzyła już o tym przez kilka dni. No a że, tak jak mówię, ten, ta wizyta u dentysty była na takim wysokim poziomie, to jakiś tam drobiazg musiał się pojawić i jest. Jest lala, no to rozpakujemy ją. Ja nie wiem, czy one coś robią, czy w ogóle, bo ja w ogóle nie, nie, nie wiedziałam, jak ona wygląda, wiecie, ja poszłam do tego Action i mówię, no to musisz mnie teraz zaprowadzić, bo ja nie mam pojęcia, o czym ty gadasz do mnie. Jaka Cry Babies, już Miłoszku jedziemy. Smokusia wyrzuciłeś, a ty na drzemkę powinieneś teraz pójść, nie? Dobra, ale my jedziemy teraz jeszcze do Castoramy, ale po co jedziemy do Castoramy, to już potem, bo teraz muszę już ruszyć, bo Miłosz się zaraz na mnie wścieknie, że stoimy w aucie. Jak to auto może stać? Auto musi jechać, moi drodzy, auto musi cały czas jechać. No już w sklepie, zobaczcie na czym, na formatce sklejkowej, bo właśnie tego właśnie <laughs> poszukuję. Chodzi o ten domek dla Barbie, dla Haneczki. E, Oczywiście my mamy tą półkę i ta półka zostaje, tylko chciałam tam pewną część dorobić. W domu wam już pokażę, co dokładnie, ale mamy tu sześć na sześć po prostu milimetrów, a ja chciałabym osiem, a tu już jest z kolei dziesięć. No i mamy problem. A Cry Baby odpakowane. No i ona powinna płakać, ale jak napełnimy tą buteleczkę wodą i jej dopiero damy. No mogę pokazać Miłoszkowi?
A
Aha, smokuś jej chcesz dać, no to daj.
to, to on może dostać stąd.
Mhm. Co chcesz dać? Nakarmić ją, ale nie mamy wody. W domu nalejemy wodę, nakarmimy ją i spróbujemy, czy płacze ta Cry Baby, czy nie. <laughs> Moje skarbuśki. Wiecie co? Powiem wam tylko tyle, że mamy czwartek i od wizyty w Castoramie się bardzo dużo wydarzyło, nie Hanelka?
Nie nagrywałam, bo nie miałam ani psychicznej, fizycznej siły, ani czasu, ani głowy, ale teraz oczywiście podzielę się z Wami całą historią, co tu się powydarzyło, co tu się wydarzyło u nas. No mamy tu taki mały szpital, jak widać Haneczka, pacjentka jedna jest w bardzo dobrym już stanie, ale niestety zapalenie uszka. Ale może rozpocznę od początku, bo to mniej więcej wyglądało tak, że właśnie w tej Castoramie Haneczka mówi mi: mamo, mnie troszkę uszko zabolało. Mówię, o, ucho to jest najgorsza rzecz na świecie, jak ząb, jak się rozkręci, to będzie masakra. Haneczka już poszła, oni sobie tam pooglądają chwilę bajkę, w każdym razie ja Wam chciałam tą historię dokończyć. No i wyobraźcie sobie, no ja natychmiast za telefon do przychodni. No pani mówi, miejsca nie ma. No nie zdziwiłam się, bo e, sezon chorobowy jest chyba w takim e, dość dużym rozkwicie. O, słychać Miłoszka też jak kaszle. No, te wirusy szaleją, pogoda jest jaka jest, jesień przyszła, więc no nie ma co się dziwić. No i oczywiście miejsca nie ma. No ale pani mówi, że jest, że może zapisać mnie na jutro, ale nie do naszej przychodni, do innej placówki, do jakiegoś tam, do jakiejś pani doktor czy pana doktora. No mówię, okej, no do kogo jest miejsce, proszę zapisać. No i zapisała mnie, tam nie drążyłam tematu, kto to jest, no po prostu pójdziemy do innej placówki, do innego lekarza. No i rzeczywiście poszliśmy i właśnie z poniedziałku na wtorek Miłoszek zagorączkował. No to mówię, jak już mamy tą wizytę, mam nadzieję, że uda nam się podpiąć, że nikt nas z kwitkiem nie odprawi. No i rzeczywiście tak się stało. Pani doktor przebadała zarówno Miłoszka, jak i Haneczkę. Nie będę tu mówić o samej wizycie, ale ciężko było się dogadać, bo to był obcokrajowiec, znaczy to była pani doktor. Chyba Ukrainka, mniejsza z tym, no w każdym razie no ciężko było się dogadać, no ale ja tak jeszcze wiecie, no okej, przebadała, wypisała te leki, no i poszłam do apteki. A pani w aptece mówi, co tu jest napisane, nie wiadomo co, to jest w ogóle syrop od siedmiu lat, no i wiecie, już klin do głowy wbity matki. Więc ja mówię, nie, ja nie podam żadnego tego lekarstwa, które zostało przepisane bez ponownej konsultacji z lekarzem. Więc ja z tej apteki, no bo wiecie, pa-, pani farmaceutka też wykształcona w temacie, no to mówię, nie gada mi tu głupot. Tym bardziej, że ja sama odniosłam takie dziwne wrażenie po tej wizycie, nic nie wiedziałam, nie umiałam się dogadać za bardzo. Więc mówię, no to y, jadę do tej swojej przychodni. Weszłam i mówię, czy któryś lekarz nie jest w stanie mnie przyjąć. No i się okazało, że jak byliśmy na miejscu, wiecie, inaczej jak się dzwoni, a inaczej jak się jest na miejscu, ktoś się zlitował i przyjęli nas. Właściwie przyjął nas ten pan doktor, do którego zwykle chodzimy. No i ja dzięki temu byłam spokojniejsza. Okazało się, że tak, że te antybiotyki są ok, że mają je przyjmować. Ten syrop rzeczywiście bez sensu, żeby Haneczce podawać, no ale byłam skonsultowana, byłam spokojniejsza. Zarówno Miłoszek, jak i Haneczka mają antybiotyk niestety, no bo Haneczka ma zapalenie ucha, natomiast Miłoszek ma też jakieś tam bakterie, no ma kaszel, gorączkę i tak dalej.
No i chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć, że pierwszy raz widziałam tak szybki przebieg choroby u Haneczki, bo ona, ja ją zapisałam w ten poniedziałek, ale całą noc poniedzie- z poniedziałku na wtorek przespała, rano się obudziła, nic nie mówiła, dopiero jak wchodziliśmy do samochodu i mieliśmy jechać do lekarza, to mówi, o, znowu to uszko mnie boli. Mówię, spokojnie, już jedziemy do lekarza. I wiecie, to jednak trwało, ta jedna wizyta, wizyta w aptece i, i ta druga wizyta. No to może to tak dwie, dwie i pół godziny trwało. I ona, siedząc już u tego pana doktora na tej drugiej wizycie, tak się rozpłakała, po prostu łzy jej ciekły, że tak boli ją ucho, że pan doktor nawet już wyszedł, poprosił pielęgniarkę, żeby natychmiast podała jej jakiś syrop. No i po tym syropie rzeczywiście się uspokoiło. Najlepsze było to, że uspokoiło się tak na, wiecie, właściwie już na zawsze można by było rzec, no bo Haneczka przyjmu, przyjmuje oczywiście te wszystkie lekarstwa, e, które zostały jej przypisane, ten antybiotyk i jest dzisiaj czwartek, a to był, tak jak mówię, wtorek, e, to do dzisiaj e, nie skarży się już na ból ucha, w ogóle nie bolało ją to, z czego się bardzo cieszę, bo ja będąc małym dzieckiem bardzo chorowałam na uszy, miałam zapalenie uszu co chwilę, albo jednostronne, albo obustronne, więc ja wiem, jak to boli, to boli jak ząb, więc cieszę się, że jej się to tak jakby nie nasiliło, nie nasiliło, nie rozkręciło, że ją to nie boli. No i z Haneczką jest ok, natomiast no, z Miłoszkiem się zaczęło, wiecie, yy, gorączkę miał dość wysoką, yy, przez ten katar yy, też nie mógł spać, bo wiecie jak to zapycha to ten nos, nie może oddychać, yy, no naprawdę no, ciężko było. Mam nadzieję, że wszystko już zmierza ku dobremu, no bo dzisiaj już mamy czwartek i dzisiaj już ta noc była spokojniejsza. Miłoszek już ją przespał w większości, więc też się z tego cieszę, bo wiecie, on był i niewyspany, i to wszystko się nakładało, i ta gorączka, i ten kaszel, i ten katar, więc mam nadzieję, że już wszystko zbliża ku dobremu, a my dzisiaj jesteśmy sami, bo Mateusz akurat miał tam wyjazd z pracy, musiał jechać, ale dzisiaj wróci na szczęście to taki jednodniowy. Mam nadzieję też, że ktoś nas odwiedzi, może mój tata albo moja mama i trochę nam ten czas, wiecie, zleci, bo ja nie, Mateusz wraca z pracy tak po szesnastej. No a dziś, no to jak wróci koło dwudziestej, to będzie dobre, no bo wiadomo, jeszcze musi dojechać, bo tam jechał pod, jechał pod Wrocław. No i tak, ja Wam zaraz wszystko nadrobię, jeszcze pokażę, co nam przyszło, jakie jeszcze ozdoby w międzyczasie udało mi się kupić w Pepco, a to jechałam wieczorem chyba w poniedziałek, bo sąsiadka dała mi cynk. Paulina, są takie, jedź sobie zobacz, więc zaraz Wam wszystko pokażę. A to zobaczcie, tam nasze choróbki. Aha, i Moszek, który się wspina. Dobra, możecie sobie, czekaj, ja Wam puszczę jakąś muzyczkę, tak? Chcecie tańczyć? Haneczka tańczy. Haneczka, już się dobrze czujesz, lepiej? No i to najważniejsze. No Miłoszek, jak widzicie, troszkę gorzej, ale już i tak o niebo lepiej niż przez te ostatnie dni. Proszę. Dobra, moi drodzy, my się tu bawimy, bo tak wiecie, nam dni e, po prostu umykają, czyli codziennie się bawimy w każdym pomieszczeniu w domu, chyba już wszędzie byliśmy.
No bo on znowu wziął pociąg.
No, pociąg wziął. Mm, może jakiś nowy pociąg, jakieś dzieciątko przyniesie, albo Mikołaj Miłoszkowi. Zobaczymy, co tam w trawie.
I będziemy razem się bawić.
Co tam w trawie piszczy. No, bo jasne, będziecie się razem bawić, nie? Bo Miłoszek jest mały.
A ty jesteś trochę większa, to mu pomożesz. No to patrz, tak, no pięknie, brawo.
Tylko na od...
Tylko na odwrót, no ale udało mu się włożyć, a to tak, a to najważniejsze, wiesz, bo on się denerwuje wtedy, kiedy nie umie sobie tego dopasować, a teraz mu to weszło i jest zadowolony, no.
Pociąg jedzie tutaj.
Jak jesteśmy już tu w pokoju, to pokażę Wam, co udało nam się kupić w Castoramie. Jednak nie sklejka, o Boże, tylko płyta M D F, bo była w wymiarze właśnie dziewięć milimetrów, a taką właśnie potrzebowałam osiem dziewięć milimetrów. Te sklejki były na sześć osiem, pewnie były też na dziewięć, ale mm, sześć dziesięć chyba tam były, nie? Ale akurat nie były dostępne od ręki, więc wzięłam e, tą M D F i nawet powiem Wam, że to chyba był lepszy wybór, a chodzi dokładnie o tą półeczkę, półeczkę, właściwie to piętro domku, co? No pomogę Ci, chodź. Chodź, co nie idzie? Czego nie idzie? No proszę, masz. Już Ci mama rozłożyła, możesz składać na nowo. E, I wiecie, tu jest balkonik, wszystko fajnie, ale ten pokój jest strasznie krótki. Jak wiecie, jak chodzi o Barbie, no to jak położymy łóżko tu, to one się ledwo co zmieści. Te schody strasznie dużo miejsca zajmują w tym domku. I zastanawiam się, czy któryś po prostu nie zlikwidować. I myślałam o tej właśnie górnej półce, żeby po prostu ją troszkę przynajmniej przedłużyć, a te schody zlikwidować, żeby tu było więcej miejsca na mebelki. I tak samo pozbyłam się, zobaczcie, tu jest też taki, taka jakby kolumna podtrzymująca, bo wiadomo, jeśli to miałoby służyć jako półka, to Haneczka tu przecież trzymała bardzo e, ciężkie książki, bo to jednak, e, wiecie, robi się waga, kiedy postawimy tu książki. Zobaczcie tego. To właśnie ten mały tu tak dokazuje, bo nie potrafi sobie tego złożyć i już ma nerwa. Proszę. Jest ok? No to przynieś kolejne, mama pomoże. Ale w związku z tym, że to jest domek dla Barbie, to stwierdziłam, wiecie, to się i tak trzyma, bo to jest tam wsunięte, jest przykręcone, więc zdemontowałam właśnie tą kolumnę. Też tu była kolumna. Taka sama jak tu. Nie wiem, czy tą też nie zdemontuję. Zobaczymy, jak tam się te mebelki ułożą. Na razie tu jest niezły rozgardiaż, po prostu jest wszystko wrzucone. Hania już nie może się doczekać, żeby ten domek urządzić. I tak w tajemnicy Wam powiem, że nie wiem, kto bardziej cieszy się na ten domek, bo oczywiście Haneczka chce, mówi, że to już jest ten moment, że chciałaby się bawić w domku. Rzeczywiście wykazuje takie chęci i, i Barbie zaczynają kręcić, ale mnie zawsze kręciło maksymalnie. Ja miałam domek dla Barbie, wiecie, sklep, butik, miałam e, auta różne, e, więc tych akcesoriów naprawdę było dużo, ale też byłam takim dzieckiem jedynaczką, co prawda. Tu się muszę sama, sama siebie pochwalić, moja mama by to potwierdziła, ale jej tu nie ma, więc Wam opowiem, że ja z wszystkimi bardzo lubiłam się dzielić i wszystkim. Dlatego ja, wiecie, porazdawałam, podzieliłam nawet, proszę, no, ciężko mi to się nagrywa, ale chyba wiecie, jak to jest z chorymi dziećmi. Miłoszek tu co chwilę dokazuje. W każdym razie ja, no co Miluś, <laughs> chyba nie da rady. Co Miłoszku, co się nie dzieje, co znowu się nie udaje Miłoszkowi? Proszę, no proszę.
E, I e, właśnie ja byłam taka, że wiecie, wszystkim wszystko bym rozdała, bo chciałam się podzielić, chciałam być dobra. No i to też spoko było, tylko że wiecie, nic właściwie mi nie zostało, bo ja <laughs> wszystko porozdawałam. No, ale wiecie, czy Haneczka chciałaby w ogóle się tym bawić teraz, chociaż to było, powiem wam, na poziomie, bo mój tata swego czasu pracował w Niemczech, co prawda rok, bo rok, ale wtedy, jak w Polsce tu nie było takich rzeczy, to on mi naprzywoził tego, uhu! On wracał, bo on był często w domu, właśnie jakby co drugi czwartek wracał i był czwartek, piątek, sobota, niedziela w domu, to powiem wam, że każdego razu, jak wracał, to był jakiś gadżet <laughs> dla Barbie, więc ja trochę tego nazbierałam naprawdę, no i tym bardziej, że wtedy tu, wiecie, w Polsce nie było takich rarytasów w postaci takich rzeczy. Mówię wam, butik dla Barbie. Myślę, że nawet teraz może nie ma takich fajnych rzeczy, jak wtedy tata mi przywoził, ale teraz jest inaczej. Teraz jest nie tylko plastik fantastic, tylko są też drewniane na przykład mebelki i na takie właśnie poluję, bo już Haneczce też pokazywałam, podobają jej się, wiecie, może być róż, może być różowa, jakby <clears throat> komoda na przykład, czy też różowa sofa z materiału, ale właśnie jest materiał, albo jest drewno i będzie, myślę, fajnie, mam nadzieję. Wiecie co, jak teraz jakiś sąsiad mnie zobaczy, to <laughs> będzie miał polewkę, bo uwaga, ja się odsunę zaraz. E, Zobaczcie, jak ja wyglądam. Zarzuciłam sobie kurtkę, bo jest strasznie zimno. Widzicie, mam krótkie spodenki, gumowce, więc jak ktoś mnie zobaczy teraz i jest w ogóle dwudziesta druga, to będzie miał niezłą polewkę, ale ja specjalnie wyszłam tu na dwór, żeby wam to pokazać, zobrazować, co udało mi się w tym Pepco kupić w ten poniedziałek. Uwaga, takie laski cukrowe. Wzięłam trzy opakowania, dlatego jedno z nich jest zapakowane, właściwie to dwa, bo na razie otworzyłam tylko jedno. A otworzyłam tylko jedno, bo nie jesteśmy do nich przekonani, powiem wam z Mateuszem, bo niestety zamiast na prąd one są na baterię, co mnie troszkę odstrasza, bo wiecie, jak to jest z tymi bateriami, trzeba ciągle wymieniać, nie świeci to tak mocno jak jednak coś, co jest podłączone stale do prądu. Kosztują trzydzieści złotych, to są trzy takie laski, dość duże, bo to jest, mają tak może z wysokości pięćdziesiąt centymetrów, mają takie specjalne zaczepy do wbicia, wiecie, takie szpilki, więc ogólnie bardzo fajnie wyglądają. Zaraz pokażę Wam, jak świecą. Kupiłam to, jak mówię, trzy takie zestawy i w sumie, czekajcie, bo tu czasem powiem Wam, że mi brakuje ręki. Nie wiem, czy to w ogóle dobrze widać, bo jest naprawdę już mega ciemno. W każdym razie myśleliśmy z Mateuszem, żeby tu je właśnie umieścić wzdłuż tej dróżki. Proszę bardzo, tu jest odpakowany komplet.
Ja nie będę tego wbijać, bo szczerze powiedziawszy, tak jak mówię, zastanawiam się, czy ich nie oddać. Widzicie, baterie, trzy duże paluszki, no i mają timer i włączenie. Zobaczcie, bardzo fajnie wyglądają, bardzo fajnie świecą. Tylko właśnie mamy obawy z Mateuszem, że jednak to jest na baterię i to za chwilę jakby, o Boże, nie będzie tak intensywnie świecić, albo trzeba będzie wymieniać to co kilka dni w najlepszym wypadku. No i one, jeszcze wiecie co, ja wam je tak rozwinę, żeby pokazać, bo, bo ja też tak czasem mam, że coś u kogoś podpatrzę, ale nie wiem jak do końca to się prezentuje, a to może wam ułatwić sprawę. Czekajcie. O, udało mi się rozłożyć te trzy hmm, laski cukrowe. Zobaczcie, one są w takich dość gęstych odstępach. Tu jest może nawet niecałe pięćdziesiąt centymetrów będzie. Widzicie, one są tu tym drucikiem połączone, więc te trzy komplety, które mam, bo w komplecie są trzy sztuki, no to może starczyłoby tak na styk, albo nawet może trzeba by było jakoś pokombinować, że wiecie, trochę dalej od przodu je dać i od tyłu, żeby jakoś się to tu rozłożyło. W każdym razie, no nie wiem, macie jakieś zdanie, doradźcie, bo ja jeszcze mam czas na to, żeby je oddać. No tak się to prezentuje właśnie. No nie będę tego wbijać, bo nie chcę po prostu tego niszczyć, gdybym chciała jednak to oddać. No więc doradźcie, co byście zrobili. Mm, tak jak powiedziałam, jeden komplet trzydzieści złotych, jakby ta laska cukrowa jedna jest po dziesięć złotych, gdyby to tak przeliczyć. No i nie wiem, czy dziewięć dych to wychodzi, czy to się opłaca i to zostawić, czy jednak może to oddać i kupić coś innego. I przede wszystkim kupić coś, wiecie, do prądu po prostu, a nie na baterię, bo nie wiem, czy to się sprawdzi. Mieliście takie rzeczy może kiedyś na baterię? Czy to długo trzymają te baterie, czy trzeba, tak jak powiedziałam, wymieniać co kilka dni. Ogólnie ładnie się prezentują, są też dość wysokie. Czekajcie, jeszcze raz rzucę wam okiem. No z pięćdziesiąt centymetrów to mają. O, i tak, wiecie, chciałam to zrobić wzdłuż tej dróżki. Dobra, kochani, jak już jesteśmy przy nowościach, to jeszcze na koniec tego vloga pokażę wam, co jeszcze Mateuszowi udało się kupić. Za ile to kupiłeś?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych. Ja nie mogę na Mateusza pokazywać, bo on, moi drodzy parafianie, on po prostu ma tylko majtki. <laughs> Masz tak.
Nie no, mam jeszcze koszulkę, ale wyskoczyłem w ga do garażu jeszcze szybko.
<laughs>
No ogarnąć, no wiecie, po domowemu. No, to, to.
No, no, no.
Od pasa w górę, proszę.
Już na luzie.
Bo, ej, przepraszam.
Zresztą
Bokserki.
bokserki, bokserki, tak? E, zresztą widzieliście, ja też nie lepiej, bo proszę bardzo, e, były spodenki, tylko kurtka narzucona, e, więc jak jakiś sąsiad, tak jak powiedziałam, widział mnie przez okno, to miał chyba niezłą polewkę. Mówi, a, a ta już patrzy, co tam zrobić na te święta i łazi w tych spodenkach i zaraz zachoruje. No ale ja chciałam wam, tak jak już mówię o tych nowościach, to wam pokazuję, Mateuszowi udało się namierzyć taki oto piękny regał na buty, który będzie nam z powodzeniem, mam nadzieję, służyć po prostu w garażu, bo właśnie tam chcemy przechowywać e, te zimowe buty, no bo w szafie w przedpokoju to niestety się... Żyjesz? <laughs> Nie, nie zmieści. No, więc powiem wam, że za cztery dychy super to wygląda, fajnie się prezentuje. Myślę, że y, no spełni y, swoje jakby, jak to się gada, swoje przeznaczenie, o, i naprawdę będzie nam służyć. W każdym razie my już kończymy tego vloga. Mogę wam tylko zdradzić tyle, bo jest piątek wieczór, ja dopiero biorę się za montaż, jestem w totalnym niedoczasie po tym chorobowym, szpitalnym, że tak powiem, tygodniu. I mogę wam tylko zdradzić, że my już dzisiaj zaczęliśmy nagrywać dla was nowego vloga weekendowego i tam znowu jedziemy z sypialnią ostro. Właściwie to Mateusz jedzie z sypialnią ostro i coś pojawi się na tej ścianie wreszcie. Znaczy wiecie, co ja tak, wiecie, buduję napięcie, bo wy wiecie, co się pojawi. Te lamele, które ostatnio pokazywaliśmy, białe, pojawią się na tej ścianie, gdzie jest telewizor w sypialni, więc już serdecznie was zapraszamy, a tymczasem życzymy wam miłego weekendu, tak, bo oglądacie to jutro, czyli o dziewiątej w środę, to życzymy wam miłego weekendu. Pa, pa, trzymajcie się ciepło.